Dzień dobry, witam Państwa. Proszę Państwa, mija dzisiaj dwa lata od pogrzebu pana prezydenta. Mija, minęły dwa lata od tej strasznej tragedii. Muszę Państwu powiedzieć, proszę Państwa, czy nie stać Was na nic więcej, tylko zagłuszanie tak wspaniałej, pięknej uroczystości? Muszę... Mhm. Proszę Państwa, myślałam, że po tych dwóch latach jestem już na tyle silna, że nic nie jest w stanie mnie wzruszyć. Muszę Państwu powiedzieć, że jestem bardzo, bardzo wzruszona. Bardzo Wam dziękuję. Widząc Was tutaj wszystkich, wiem, że będę miała siłę na kolejnych tyle lat, ile będzie trzeba. Proszę Państwa, wiem o tym, że kłamstwo pęka, nie zostanie z niego nic i droga do prawdy jest coraz bliższa, ona jest bardzo trudna. Widzimy to na co dzień, widzimy choćby to teraz w tym momencie, ale jest nas tak dużo, mamy tyle wiary, tyle siły, że na pewno się nie poddamy i będziemy walczyć do końca. Zwyciężymy! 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 Proszę Państwa, jestem również pewna, że ta chwila, kiedy Bóg zwróci nam wolną, całkowicie wolną ojczyznę, ona jest coraz bliższa. Bardzo, bardzo Państwu za wszystko dziękuję, za Waszą obecność, za wspieranie nas, rodzin, nas wszystkich, którzy walczymy o Smoleńsk, o prawdę, o państwo na każdym kroku, za modlitwę. Serdeczne Bóg zapłać. Dziękuję bardzo.